Przeurocze Jezioro Tuchomskie. Cześć, start, wjazd, wyjazd tutaj Gdynia Demptowo. Pojedziemy na, na początek tutaj przez Gdynię, koło Riviery, Witomino, Chwarzno, Koleczkowo, Karczemki, Czeczewo, Szemud, Sopieszyno, Wejherowo, Reda, Rumia, Szmeltą pod, zrobimy podjazd. Będziemy mieli taki krótki wspólny odcinek, także to będzie taka trochę jakby ósemeczka, dziewięćdziesiąt parę kilometrów, kolarzóweczka. Jedziemy. Swarzewską. Od estakady Kwiatkowskiego będziemy mieli już po prawej ścieżkę, a później pojedziemy sobie bocznymi Komandorską, Kapitańską. I tu już mamy ścieżkę. Tu na Witomińską i centrum Riviera. Stąd też oczywiście można sobie zrobić start. Tutaj stadion, Gdynia stadion i tu w prawo Małokacką podjeżdżamy pod Witomino. Jedziemy po prawej stronie, jest ciąg pieszo-rowerowy, asfaltowy. No nie jest to ciąg pieszo-rowerowy, tylko chodnik, ale dopuszczony ruch rowerowy. No i tutaj Witawa. Tu z prawej będzie kiedyś wchodzić droga, obwodnica Witomina. I Chwarzno, proszę jak suszą. I tam na światłach przeskakujemy w prawo. Witomino, Chwarzno, kierunek Wiczlino. Dużo fajnych, jak widać, naprawdę w przyzwoitym stanie dróg rowerowych. Tutaj skrzyżowanie Chwarznieńska, Wiczlińska, w prawo na Koleczkowo.
Potężna rozbudowa. Tutaj dojeżdżamy do Marszewskiej, skręcamy w lewo na Koleczkowo. Będziemy za jakiś czas wracać. Tędy Łężyce. I kończymy właśnie wspólny odcinek. Będziemy wjeżdżać z tej strony prosto na rondzie na Kielno, czyli drugi zjazd. Tutaj przez węzeł nad trasą kaszubską jest wydzielona ścieżka. W prawo do Kielna, a my w lewo kierunek Karczemki. Dobrze wino. Karczemki. I od ronda już mamy zakaz jazdy rowerem. Ale to nic takiego, bo skręcamy tu w prawo przed stacją na Ważno. Ale ma rozpiętość tych opryskiwaczy. Tu w lewo. Przeurocze jezioro Tuchomskie. Ważno. Tu na rondzie na Czeczewo. Tu mamy taki podjazd pod krzyż. Od tablicy Czeczewo mamy kostkę, ale bardzo ładną. I tu w prawo, i wraz ze skrętem w prawo kończy się kostka, mamy już asfalt. Po lewej taki zabytkowy kościół. Na rondzie w Czeczewie na Kielno. W lewo na Szemud. Na Szemud. I tu na łuku jest taki, nie wiem jak to nazwać, takie fajne, urocze mini, mini skansen. Figurki, ławeczka, Szemudzka huta. No, gmach gminy godny pozazdroszczenia. Na Wejherowo.
Przetoczyno, Sopieszyno. Teraz od świateł taki jeden lekko odczuwalny podjazd i już następnie do Wejherowa można stwierdzić, że mamy zjazd. I jesteśmy już na wlocie do miasta. Po prawej park, bardzo urocze miejsce. Tu mamy tablicę pokazującą, jak można zwiedzać tutaj Kalwarię Wejherowską. Fajnie ułożona, położona, bo trzeba wchodzić w górę, schodzić w dół. Leśne, fajne ścieżki, także jak ktoś sobie lubi pospacerować. Tu początek zwiedzania. Mamy taki fragment lekko wymagający tutaj ostrożności. Musimy przejść przez tory, przejść, przejechać i dostaniemy się na, na jeden z bardziej ruchliwych dzisiaj fragmentów. Droga wojewódzka czterysta sześćdziesiąt osiem, odcinek Wejherowo-Reda. Trwają tu roboty, w każdym razie możemy wykorzystać tą drogę. Jeśli tą nie chcemy, mamy tutaj ładne, szerokie pobocze. Tu właśnie takie rondo i można tam przejechać na drugą stronę pod drogą wojewódzką. Administracyjnie to już Reda, ale takie pobocze będzie nam właśnie towarzyszyć. Taka kostka. No, trzymając się przepisów, powinniśmy się właśnie nią poruszać. Rumia. Za chwilkę wjeżdżamy w prawo, ulica Sabata. Tutaj centrum, Galeria Rumia, tu w prawo i w lewo, przed marketem. No i przed nami, może już trochę wcześniej się zaczął, bo też było lekko podjazdowo, ale powiedzmy to jest charakterystyczny punkt, tu jest pętla. Yy, ostatni, ale też i najdłuższy podjazd dzisiejszej traski. No i końcówka, chyba najbardziej nachylona. No i już Ekodolina.
No jeśli ktoś myśli, że tylko na Szadółkach czuć to, co czuć, no to tutaj też. Z tym, że oczywiście Szadółki to ogromne osiedle, a tutaj Łężyce raczej nie. No i tutaj przez Rogulewo mamy wspólny właśnie odcinek dzisiejszej trasy. My prosto Demptowo stąd przyjechaliśmy. I tutaj mamy taki kilometrowy, fajny, kręty zjazd, który się kończy przy leśnictwie Marszewo. Oczywiście trzeba wspomnieć, że od Marszewa w zasadzie też jest zjazd, ale mniej stromy. No i przed nami już w zasadzie za chwilę Krzyżówka Jaskółcza, Chabrowa, Wózki Cisowskie. Finito!